Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, a dzisiaj, moi drodzy, zagramy sobie w takie dwa króciutkie horrorki. Dwunastoletnia gimnastyczka Tinia desperacko pragnie zadowolić swoją matkę, kobietę, która ma obsesję na punkcie przedstawiania wizerunku idealnej rodziny. Pewnej nocy Tinia znajduje dziwne jajko. To, co się wykluwa, jest nie do uwierzenia. Okej? Zobaczmy, co mi się takiego wykluje, biorąc pod uwagę screeny. You must win, musisz wygrać. Mam wrażenie, jakby z tego jajka wykluła się druga mama. Ej, a jeszcze niżej wykluł się pan Misiu z nożem. Tak? On ma nóż? Nie wiem. Pani Misiu, znalazłem jajko. Zobaczmy, co się wykluje z jaja. Ojo, jakie słodkie jajo. Biorę go w swoje łapki i zabieram do domu. Okej, będziemy mieć tutaj wybory i na podstawie tego, co gdzieś tam będziemy sobie wybierać, różne rzeczy pewnie będą się działy z jajem. Pierwszy dzień jajo po prostu, widzowie, lewituje pomiędzy kwiatkami, lewo, prawo. Okej. Czas na praktykę. Mam schować jajko albo schowajmy jajo. Nie wiem po co. Jajko jest bezpieczne. Dobra, widzowie. Bardzo, bardzo ważne. Jak macie tajemnicze jajo, schować, żeby było bezpieczne. Nie róbcie tego, nie podnoście dziwnych tajemniczych jaj. Dzień drugi. Bardzo, ale to bardzo skomplikowane zadania. Nie można było, nie wiem, poćwiczyć, potrenować, ale również schować jajo. No dobra, moi drodzy, cały jeden dzień na schowanie jaja. Mogę je po prostu ocieplać albo pójść sobie poćwiczyć. Nie wiem, wsadź je do mikrofali, będzie mu zajebiście cieplutnie. Dobra, ogrzejmy jajo. Dobra, widzowie, będziemy... Pan Misiu się pojawił z jaja. Nie. Rozrywasz pana misia, żeby włożyć w niego jajo. Panie misiu, a może spróbujemy kiedyś? Dobra, jajo ma ciepło, super. Kolejny dzień. W momencie, kiedy już wypatroszyliśmy misiaka, żeby schować do niego jajo, co się wydarzy teraz? Patrzcie, ale on jest zadowolony. Lewitujący pan misio w lewo i prawo. Jajo jest wielkie. Okej? Co się stało z panem misiem? Zostań z jajem albo ćwicz. Jajo jest moje! No twoje, twoje. I pana misia. Co to? Matka wylazła z jaja, nie? Co to je? O co chodzi? Albo mama przyszła, żeby powiedzieć, o kurde, córeczko, co ty robisz tutaj? Takie wielkie jajo, skąd się wziął? Mamę jest y, zdenerwowana, czym? Musisz wygrać, ale co wygrać? Mam jajo wielkie, mamy! Patrz, jajo wielkie. Zobaczymy, co się wykluje. Dzień czwarty. Chyba nie wygram, bo nic nie ćwiczyłem. Zajmuję się jajem, mama. Słyszę dźwięk. Dobra, widzowie, zaczyna się. Z jaja powstało...
Jak to jest ten, ten Pokémon? Co to? Nazwę ją Ali. To oko? To Pokeball? Co wyszło z tego jaja? Drugie jajo. Nie, to jest oko, widzowie. Albo drugie jajo. Nie wiem, co to jest. To jakiś pterodaktyl, kuźwa. No nie piszcz! Nie piszcz! Klapkiem zaraz! Nie piszcz! Co mam ci zrobić? Panie misiu, zrób coś! Jajo piszczy, znaczy już nie jajo. Bafę Ali albo... Nie no, dobra, umyj! Umyj! Niech przestanie piszczeć! I spuring. Co to jest spuring? Zamknij ryj! Nie wiem, co, co się z tobą dzieje. Przepraszam za moją niewiedzę. Ale puring? Mruczenie! To jest według ciebie mruczenie? Wygląda, jakby ktoś teraz nadepnął na niego. W sensie tak... Nie wiem, nie wiem, co się z nim dzieje, widzowie, ale chyba nic dobrego. Wygląda na zadowolonego. No to dobrze. Co dalej? Co zrobi Ali? Takiego niesamowitego. Ali mnie kocha. Jestem jej mamę. No to siema, ale mów mi mamę. Chcesz poznać pana misję? On cię ogrzeje. Zrobimy to, co z poprzednim misiakiem. Mama jest zła, ale Ali, atak! Atakuj! Zadziob! Jesteś przegrywem. Nie jestem przegrywem, przepraszam bardzo, ale zniosłem jajo. Znaczy nie. Zaopiekowałem się jajem i teraz patrz, mamę, mamy Pokemona. Będę na nim latać. Co to? Co się dzieje? Mam wrażenie, że coś, ktoś kogoś pożarło. Tu stało się, widzowie, coś złego. Znalazłeś dziób. Jak dziób? Czy mamkę oderwała dziób? Gdzie jest Ali? Został tylko dziób? Co to jest? To jest mamkę? Czy to jest mój Pokémon, który jeszcze bardziej ewoluował? Cześć. Mów mi mamę. Albo tatę. Ali? Tak, to chyba Ali. Nie, to jakiś zombie. To wygląda jak ja. To niedobrze. I co? Ali zamienił się we mnie. To niedobrze, był pięknym pterodaktylem, a już nie jest. Okej, rozumiem. Giereczka inspirowana filmem, który ma wyjść. Ale jestem bardzo ciekaw, co by się takiego wydarzyło, gdybym miał w dupie e, jajo. Widzowie, teraz... Teraz zrobimy tak, żeby jajo było niezadowolone. Dzień pierwszy, jajo lewituje, lewo, prawo, lewo, prawo, mamy w dupie jajo. Nie będziemy go chować. Nie ma czasu na jajo, niech se lewituje dalej. Dzień drugi, dzień drugi, jajo dalej lewituje sobie lewo, prawo. W dupie z jajem, niech rośnie. Dobra, muszę wygrać, dokładnie. Mamka będzie zadowolona w tym momencie. Jajo chyba jeszcze bardziej urosło i nie będziemy go ogrzewać. E, nie zostaję z jajem, muszę być najlepszy tutaj, będę ćwiczył dalej. Mamkę za... Patrzcie, jaka mamkę zadowolona. Dobrze.
Super. Cieszę się. Możesz wygrać. Oczywiście, że mogę. Gdzie jest jajo? Okej, jajo mnie wystraszyło swoim wzrokiem. Nazwę go Ali. No dobra, no chcesz, to mamy znowu pterodaktylka. Cicho bądź! Cicho bądź! Nie, nie wykąpię cię! Idę dalej ćwiczyć. Śmierdzi jak krew, pachnie krwią. No to niedobrze. Ali capi. Mamkę! Mamkę, bo mi pterodaktyl capi. Ali jest głodny. No to ja idę ćwiczyć. Dog goes missing. Ali pożar pieseła. Niedobrze, niedobrze. Panie misiu, ty jesteś następny. <laughs> Jest cisza. Coś spadło. Ej, to nasz pterodaktyl? Zajebiście. Coś się, nie wiem, roztrzaskało o podłogę. Okej, idę dalej. Nie no nie, okej, co się, co, co dalej? To pterodaktyl, w sensie pterodaktyl żyje. To mamkę chyba spadła. A nie, mamka jest zadowolona. To ja nie wiem, co spadło i się... Ja nie wiem. Jesteś wygrywem. No to dobrze. Ale znalazłem znowu dziób, moi drodzy. Tak, znalazłem nowy dziób. Nie wiem, gdzie jest Ali. I w dzień dziesiąty... Nie wiem, co tam spadło. Przecież to wygląda, jakby Ali mi faka teraz pokazywał. Ali? Dlaczego mi faka pokazujesz? Ty mędzioku, ty. Tak cudownie się tobą opiekowałem w tym momencie. I w sumie tyle. Nie wiem, czy Ali nas pożarł, czy nie. Może, może zaprzyjaźniliśmy się i teraz biegamy z nim. Za rączkę po łąkach. Ale moi drodzy, to jeszcze nie wszystko dzisiaj, ponieważ zagramy sobie jeszcze w straszny makaronik, nie? Tak myślę, najłatwiej to przetłumaczyć. Z tego co rozumiem, gra polega na tym, że będziemy musieli, moi drodzy, zrobić ten oto makaronik. I nie wiem, co dalej. Jeśli mam być szczery, nie wiem, czemu to się nazywa straszny makaronik. Proszę mi nic tutaj nie robić. Jaki wielki telewizorek. Dobra, widzowie. Mogę podejść do telewizora i go wyłączyć. Nie lubię tego mrowienia takiego, więc wyłączymy sobie oczywiście telewizor. To mrowienie takie, takie prrr, zawsze mi się kojarzy z um, The Ring. Tym filmem. Jak byłem mały, to kurde się go bałem bardzo. Dobra, moi drodzy, potrzebujemy wodę, makaron, yy, jaja, sausagę, w sensie parówki, tak? Spaj, yy, te przyprawy. A ja mam w ogóle gotować ten makaronik. Dobrze, mamy jaja. Jaja mamy. Mamy sausagę. Mamy sausagę. Pięknie. Co dalej? <gasps> O kurwa! O Boże, ale ja jestem debilem. Wiecie co? Ej, ja się tak, o Boże, ale się przestraszyłem. Widzicie to? Tę lampkę? Widzicie to? To tutaj? Zaznaczam wam, o. Kręcę się wokół tego. Myślałem, że to jest kuźwa oko na suficie. Że jakieś oko się na mnie patrzy. O, w pupek to tak... Jakiś manekin. It seems to be broken. O, Pipes downstairs.
Znowu te oczy. Ja nie chcę schodzić na dół, a tu nie ma wody albo w kiblu? To nie wygląda dobrze, widzowie. O, rura, rura. Maybe. Czymś muszę ją naprawić. O! Taśma, taśma wszystko. Taśma wszystko, widzowie. <gasps> O, prr, prr, prr. Kto mnie tu zamknął? <gasps> A pru. Jakieś dźwięki sły... O pru, o pru, o pru, w dupie mam tę grę. Mam do tego podejść? Ja nie chcę już makaroniku. Ja chyba zjem coś na mieście. Mamy wodę. Dobra. A gdzie w ogóle makaronik? Ty mi powiedz. Okej, jajo włożyłem. Sausagę tu włożyłem. O skurwesyn. Ktoś puka. Co jest? Czekajcie. Zgubiłem się. Nie wiem, gdzie mam makaronik. Gdzie ja makaronik mam? Może na górze jest. Halo. Coś tu przebiegło, nie? Nie. A to to się świeci. O. Ja miałem zamieszać. Tu jest makaronik. O Boże. Debilem jestem. Dobra. Telefon. Ty, bo ja kurwa chyba miałem to tutaj grzać, a mam wrażenie, że ja to gotuję na... Na szafce, na blacie. Co kto chce? Coś z góry krzyczy! O, w pupę! Co to? Proszę mnie nie straszyć. Proszę tu mnie zostawić w spokoju, naprawdę. Coś piszczało tutaj. Kurewa, nic nie ma. Halo. Halo. Nic nie ma. Co to było? Sprawdźmy nasz makaronik. Spices. Gdzieś tu były. O. Spices. Pik. Prawie zrobione. Widzowie, ja gotuję na blacie. Nie wiem, co się tu dzieje. Są skończone? No to dobrze. Patrzcie, widzowie, jak ugotowałem. Idę teraz zjeść makaronik w łóżeczku. Coś tam piszczy? Idę do łóżeczka. Już? I co, i to koniec? To dobrze. Bo jakby mnie jeszcze coś, kurde, mocnego wystraszyło, to bym się zesrał. Niesamowite jest to, że udało mi się dzisiaj ugotować makaronik, widzowie, na blacie. Możecie za tę sztuczkę <laughs> zostawić tego super kciuka w górę. Tymczasem my się pysie. To by było tyle na dzisiaj. Ja się z wami żegnam i widzimy się niebawem w jakimś innym odcineczku. Trzymajcie się, pa pa!